Witam bardzo serdecznie na spotkaniu autorskim z panią Sabiną Waszut. Powitajmy autorkę brawami. Pani Sabina Waszut urodziła się i mieszka w Chorzowie. Jest pisarką, recenzentką, organizatorką spotkań literackich, a także poprzez swoją twórczość można powiedzieć, że jest propagatorką śląskiej kultury.
Sabina Waszut jest laureatką wielu konkursów poetyckich, m.in. ogólnopolskiego konkursu imienia Marii Pawlikowskiej-Jasnorzewskiej. Związana jest z Chorzowskim Portem Poetyckim, gdzie spotykają się wybitni polscy poeci. Na spotkaniu w Centrum Informacji Kulturalnej w Sieradzu nie mogło więc zabraknąć poezji.
Zaduszki tak bardzo kompatybilny z wierszem jednym z powidoków Joasi Hachuły. Zaduszki 85. Niepewna była jedynie pogoda. Czekaliśmy na śnieg. Wtedy można było pójść w nowym płaszczu i rękawiczkach, których jedna miała nie doczekać świąt. Reszta pozostawała niezmienna. Brodzenie w moczu zniczy, Brodzenie w morzu zniczy, ogarki jak świeczki na torcie, ciche życzenia 100 lat i pączki jedzone przy grobach. Babcia obchodziła kolejną rocznicę urodzin, jeszcze tutaj, z nami. Już odchodząc tam. Ale o tym się nie myślało, nie wiedziało, nie czuło na ramieniu dotyku przodków. Ważni byli ci obok, ciepła dłoń, mgiełka z ust, zapach wosku w płucach.
W prozie Sabina Waszut debiutowała jako współautorka powieści Isabelle w 2013 roku. Ale to wydana rok później książka Rozdroża stała się jej prawdziwym debiutem. Jest to książka pod wieloma względami ważna zarówno dla autorki, jak i mieszkańców Śląska. Tam właśnie w trudnych czasach spotyka się dwoje młodych ludzi, Niemka Sophie i Polak Władysław. Zakochani pobierają się w maju 1939 roku. Układają plany wspólnego życia, ale nie będzie ono łatwe.
Nóż rytmicznie uderza o deskę. Wszystko to sprawia, że czuję się bezpieczna, że choć na chwilę zapominam o nadciągającej burzy. Na zbyt krótką chwilę. Halo, tu Warszawa i wszystkie rozgłośnie Polskiego Radia. Dziś rano o godzinie 5:40 oddziały niemieckie przekroczyły granicę polską, łamiąc pakt o nieagresji. Bombardowano szereg miast. Za chwilę usłyszą Państwo komunikat specjalny. Wyłącz to! Krzyczę do Agnes, która siedzi przy stole i wsłuchuje się w świsty i szelesty płynące z drewnianego pudła.
A więc wojna. Wyłącz to! Słyszysz? Podchodzę do ściany i wyszarpuję wtyczkę z kontaktu. Koniec! Nie chcę o tym wiedzieć. Agnes patrzy na mnie zdziwiona i trochę wystraszona. To nic nie zmieni, mówi cicho. Wiem, odpowiadam i ponownie próbuję skupić się na doprawianiu sosu. Już nie potrafię.
Sophie i Władek nie zobaczą się przez całą wojnę, a i później los będzie ich doświadczał. Śląsk widziany oczyma Sabiny Waszut to niezwykłe miejsce o zagmatwanej historii, od której nikt nie mógł uciec. Powieść Rozdroża została nominowana do Nagrody Literackiej Europy Środkowej Angelus za 2014 rok. Na Festiwalu Literatury Kobiet otrzymała główną nagrodę w kategorii Pióro. W 2015 roku ukazała się książka W obcym domu, opowiadająca dalsze losy Sofii i Władka. Dla Sabiny Waszut obie te książki to coś więcej niż tylko zadanie pisarskie. Czy Śląsk to jest twoje ukochane miejsce na świecie, czy to jest tylko tło do twoich książek?
To jest miejsce, w którym się wychowałam, w którym się urodziłam i tak jak najbardziej mogę powiedzieć, że jest to miejsce, z którym jestem bardzo mocno emocjonalnie związana. Jest to moje miejsce na świecie, na pewno.
Dlaczego może być fascynujące tak dla tych, którzy właściwie, nie wiem, nigdy tam nie byli albo kojarzy im się tylko z górnictwem?
Ze względu na swoją różnorodność. Śląsk zresztą jak każdy teren pogranicza był i jest i pewnie zawsze będzie bardzo różnorodny ze względu na ludzi, którzy tam mieszkają, ze względu na ludzi, którzy przyjeżdżają, czy to za pracą, czy w innych celach. Także Śląsk, choć się tak nie kojarzy, jest miejscem bardzo kolorowym, szczególnie dla kogoś, kto pisze i obserwuje, tak? Ja zawsze znajduję tam jakiś temat, zawsze znajduję tam coś wartego opisania, historię, które warto opowiedzieć.
No właśnie, ta historia to jest właściwie historia uniwersalna, bo miłość ludzi z dwóch różnych światów tak naprawdę może się zdarzyć w każdym miejscu na świecie.
Oczywiście, akurat miejscem akcji moich książek jest Śląsk, ponieważ tak jak już mówiłam, tam się wychowałam i to miejsce znam najlepiej. Natomiast taka historia może się znaleźć wszędzie, na każdym pograniczu na pewno, no a przecież miłości ludzi, którzy teoretycznie zupełnie do siebie nie pasują, no takich historii było już wiele i pewnie jeszcze wiele jest nieopisanych.
Ale też pewnie niełatwo jest mówić o rzeczach, które wciąż czasem pewnie bolą tych, którzy tam mieszkają, czyli tej właśnie przeszłości związanej z częściowo niemiecką kulturą, bo to chyba jest taki najbardziej zapalny punkt.
Tak, większość moich spotkań, kiedy tak jak tutaj teraz u Państwa w Sieradzu mam możliwość spotkania się z czytelnikami, zazwyczaj na takich spotkaniach, takie spotkania wywołują dyskusję. Są pytania, są czasami trudne tematy, ale przecież o to chodzi. Ja pisząc książkę chciałam kogoś poruszyć, chciałam poruszyć jakieś struny I też właśnie troszeczkę zmusić ludzi do opowiadania tych swoich historii. No bo moim zdaniem właśnie o to chodzi w pisaniu. Książka nie może być tylko książką, o której się zaraz zapomina, ale ja bardzo chcę, żeby ona była czymś więcej, żeby zmusiła ludzi do dyskusji, do trudnych rozmów niejednokrotnie. <laughs>
Ale to jest też chyba tak, że jest to książka mimo wszystko o pojednaniu, o próbie porozumienia chyba między takiego kulturowego.
Tak, ponieważ książka kończy się dobrze, to znaczy moi bohaterowie, mimo bardzo trudnych prób, mimo bardzo ciężkich losów, zostają ze sobą, udaje im się stworzyć tą swoją no, małą, małą ojczyznę, tak, rodzinę, miejsce, w którym mieszkają, pokonują te no, niejednokrotnie bardzo dramatyczne sytuacje, wracają zawsze do siebie i to jest, myślę, najważniejsze, że jeżeli ta miłość w nas jest, bo między moimi bohaterami miłość była, na przekór wszystkiemu można powiedzieć, to zawsze znajdzie się rozwiązanie, żeby ze sobą być.
Czy były autentyczne postaci, na których wzorowani są bohaterowie, czy to jest rzeczywiście taka próba kompilacji wszystkich bohaterów takich właśnie trudnej miłości?
Historia Rozdroży i w obcym domu jest oparta na losach moich dziadków. Zawsze mówię, że około 80% to jest historia, która faktycznie się wydarzyła. Natomiast w momencie, kiedy książki powstały, kiedy trafiły do czytelników, ja miałam bardzo wiele opowieści, odpowiedzi i pytań od mieszkańców Śląska głównie, właśnie takich, że to jest ich historia. Jakim cudem opisałam wydarzenia, które się zdarzyły u nich w domu. Także ta historia jest, myślę, że dotyczy bardzo wielu rodzin, no szczególnie żyjących na Śląsku. Natomiast tak jak mówiłyśmy wcześniej, myślę, że takie historie mogły mieć też miejsce w innych regionach.
Dziękuję bardzo.